Kostrzyn nad Odrą. Ślady po działaniach wojennych są widoczne do dziś. Stare miasto skrywa to, co wydarzyło się w czasie walk w 1945 roku. Dziś spróbujemy sprawdzić jedno z miejsc, które wydaje nam się bardzo rokujące. Dziś spróbujemy sprawdzić jedno z miejsc, które wydaje nam się ciekawe.
No, bo miało tak
Zobaczcie.
Sam gruz. Ja. Luźna warstwa?
Tak. No chyba do tej głębokości to chyba było.
Pff, za głęboko trochę nawet.
No ale to masz sam gruz, same cegły porozwalane.
Takie rozluźnienie tam jest, tak?
Same cegły.
Dobra.
Ale metalu ja tu nie widzę, panie kolego.
Nie ma.
Nie. Dobra, w tym miejscu mamy skrzynkę na pancerfausty. Jest to taki typowy układ, żeby jak najbardziej energonomicznie ułożyć te pancerfausty. Jest to pancerfaust 60, czyli na 60 metrów użytek strzał. Nie, on jest zassany, wiesz.
No, a hełm?
Hełm nie.
No idzie, tak, wyciągnij go.
Ale żeby nie uszkodzić.
No idzie, idzie, idzie.
Dosyć mały rozmiar.
Bardzo mały.
Niestety pogoda nam nie sprzyja.
Pogoda nie, ale rzeczy tak. To no zobacz, obróć go. Coś w środku.
Niestety skóry nie ma.
Dobra. Chyba pusta.
Puste?
Dobra, weź tą skrzynkę na zewnątrz, wyciągnijmy. O.
Tiger z makiem. 45.
Nic nie ma? Pokaż.
Niestety nic. W narożniku.
To co było, to już ci to... To może być z dachu z zamku.
Co jest?
No tutaj mam jakiś element, prawdopodobnie z zamku.
I pokrywka.
O, nawet jest bardzo ładne bicie tutaj są.
Przeczyj.
Co tu masz?
Mam tutaj Panzerfaust 30. Jest on wysadzony. Można zobaczyć taki bardzo ładny element rozsadzenia.
No, z przodu. Wyżej chyba gdzieś.
Piękny tulipan.
Mhm. Dobra. A tu co mamy? Kożuch?
To jest warte.
Mam resztę. Co to jest?
To? To jakaś skrzynka, która pochodzi z lazaretu. Ona aluminiowa, bo się utlenia. Być może na medykamenty, na jakieś inne.
Mhm. Coś jest? To jakieś punca, tak?
A jest sygnaturka.
Chyba nawet jest tak lekarska, pokaż.
Na pewno to pochodzi tak, ze szpitala, ponieważ mamy Eskulap. Eskulap wiadomo.
Mhm. Już.
Mamy następny hełm. Między innymi mamy tutaj kubek od manierki. W dosyć opłakanym stanie. No i hełm.
Co jest w środku?
Słuchaj, tu jest taka beka.
Mamy pobite szkło.
No to wyciągnij, zobaczymy co jest.
Dobra, to wywal powoli.
Porcelana.
Nie, to wezmę, uważaj.
No wyciągaj co jest. Dobra, no.
Stara porcelana.
Łyżki.
Tu jest taka beka, czekaj, spróbuję ją wyciągnąć.
Coś może jest tam.
Hełm jest ładny.
O, mamy taką ciekawostkę, korkociąg. Sprytne rozwiązanie. Takiego czegoś nie widziałem.
Mhm. Coś jeszcze jest?
Fajne, nie?